Cześć, ja nazywam się Ewa i witam Cię serdecznie w mojej małej kuchni oraz na kanale Odkrywaj z Ewą. Dzisiaj będzie bardzo, bardzo słodko. Przygotuję dla Was tort dacquoise. Zaczynamy!
Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Tort dacquoise to tort składający się z blatów bezowych przekładanych kremem a, z bakaliami. Więc jeśli lubisz bezę i słodkie desery, to ten odcinek jest dla Ciebie. Przepis jest trochę trudny i wymaga czasu, ale w sumie dlatego też chciałam go wykonać na moim kanale, abyście się przekonali, zobaczyli, jak wygląda krok po kroku i wykonali go u siebie w swojej kuchni. Zapraszam Cię do przepisu i podaję Ci składniki potrzebne do wykonania. Do wykonania przepisu będę potrzebowała biały cukier, cukier trzcinowy, kakao ciemne, orzechy włoskie, daktyle, szczypta soli, ocet, masa kajmakowa, kremówka, serek mascarpone oraz białka. Będę również potrzebowała motylek i blachę z wyło- wyłożoną papierem i mam tutaj już przygotowany również talerzyk i ołówek. E, za chwilę się przekonasz, do czego będzie mi potrzebna, e, do czego będzie mi potrzebny ten ołówek. Przepis rozpocznę od rozgrzania piekarnika. Ustawiam sobie sto pięćdziesiąt stopni grzanie góra-dół. I teraz zrobię sobie tutaj troszkę miejsca, bo chciałabym Ci pokazać, po co właściwie jest mi potrzebny ten ołówek i talerzyk. Do przygotowania tego tortu będziemy, będę potrzebowała dwa bezowe blaty. I aby te blaty były mniej więcej równej wielkości i równe okręgi, to właśnie po to jest mi potrzebny ten talerzyk. Na papierze do pieczenia rozrysuję sobie dwa koła właśnie ołówkiem. Jedno koło i drugie. Jak będę miała gotową masę bezową, to po prostu na powierzchni tych kółek ją rozłożę równomiernie. I tak przygotowaną blaszkę odstawiam na bok.
I do naczynia miksującego wsypuję trzysta gram białego cukru oraz czterdzieści gram cukru trzcinowego nierafinowanego. To wszystko zamykam w naczyniu miksującym. Jeszcze moja miareczka gdzieś została z boku. I teraz będę mieliła cukier przez piętnaście sekund na obrotach dziesięć. Gotowe, tak, zmielony cukier przekładam do miseczki i będę używała go później. Mamy zmielony cukier. Przesypuję. Gotowe. Teraz do naczynia miksującego wrzucam siedemdziesiąt gram orzechów włoskich i rozdrabniam je. Dwie sekundy, obrót pięć. Gotowe. O tak, przesypuję z powrotem do pojemniczka. Również będę je potrzebowała później. Gotowe. Następnie do naczynia miksującego wrzucam dziewięćdziesiąt gram daktyli suszonych, oczywiście bez pestek. Oj! I również będę je rozdrabniała przez pięć sekund na obrocie siedem. Gotowe. Zaraz sobie sprawdzę, czy daktyle rozdrobniły się na tyle, ile bym chciała. Świetnie. Przekładam je również do pojemniczka z powrotem. Pamiętajcie, że zawsze, jeżeli macie większe kawałki, na przykład orzechów i dla Was jest y, za mało rozdrobniony orzech lub cokolwiek innego, chcielibyście drobniej, wystarczy po prostu przedłużyć o parę sekundek albo czasami nawet tylko o sekundę aby były rozdrobnione orzechy tak jak potrzebujecie, czy też daktyle. W tym momencie potrzebuję umyć naczynie miksujące, ponieważ będę za chwilę w nim ubijała białka. Naczynie musi być czyste i suche, aby beza się ubiła. Wracam do Was za momencik. Naczynie umyte. I kolejny krok to włożenie motylka do naczynia miksującego między noże i wlewam do naczynia sześć białek schłodzonych. Dodaję szczyptę soli. Zamykam naczynie miksujące i ustawiam dwie minuty, obrót trzy i pół. Bez zamykania miarki. Ubijam teraz pierwszy stopień bezy. Słuchajcie, czas jest chyba wyliczony idealnie, bo zostało mi dwadzieścia pięć sekund i wydaje mi się, że po tych dwudziestu pięciu sekundach będzie faktycznie e, sztywna piana. I nie będę musiała wcześniej zatrzymywać. Dokładnie, idealnie. Czas się skończył i piana sztywna się zrobiła. Już Wam pokazuję. I teraz zostawiam to tak, zamykam i znowu będę ubijała, ale tym razem przez pięć minut na obrocie trzy i podczas ubijania będę dorzucała zmielony cukier biały z brązowym w trakcie ubijania, aby stworzyła się beza po prostu. Ważne jest, aby dodawać go stopniowo, na początku w małych ilościach, aby dobrze się ubił, aby beza nie była lejąca.
W urządzeniu Thermomix jest to tak banalnie proste, ponieważ <laughs> mamy dwie ręce wolne i możemy tak naprawdę robić co chcemy i w międzyczasie dorzucić jakąś tam łyżkę cukru. Pamiętam czasy dzieciństwa, kiedy mikserem jedna osoba ubijała, a druga dosypywała cukier, bo już nie było sił, <laughs> żeby robić jednocześnie to samo. Także tutaj to jest po prostu bajka wykonywanie takich bez. Możecie sobie ustawić czasowo, czas się odlicza do zera, na przykład co pół minuty, czyli co trzydzieści sekund dorzucacie jedną łyżkę i można się tak naprawdę tym bawić, bądź robić to na oko, co jakiś czas dosypywać cukier. I tak dosypuję do samego końca, aż skończy mi się cukier. Cukier już cały wylądował w środku. Zostało dwadzieścia sekund do skończenia czasu. Aby wszystko się wymieszało, zawsze e, tak e, chcę wrzucić ten cukier nie na samym końcu, przed wyłączeniem, ale zawsze, żeby jeszcze coś tam się domieszało i ten cukier się rozpuścił w białkach. Dodaję teraz jedną łyżeczkę octu. Ja dodaję ocet winny, jedna łyżeczka, biały. I jeszcze na piętnaście sekund na obrocie trzy wymieszam ten ocet z bezą. Gotowe. Zdejmuję motylek. O tak.
Oj, ale się jest motylek. Nie mam w pobliżu kopystki, więc będę się starała, może sobie pomogę łyżką, aby ściągnąć nadmiar bezy i zostawi-, yy, zostawić ją w naczyniu, a nie, nie wyrzucać tego. Super. Jest bardzo gęsta. O tak. Zrobię takie, takie małe podtrząsanie, aby wypadła ta beza. Ok, jest gotowe. Super. I teraz dodaję czterdzieści gram wcześniej rozdrobnionych daktyli. Biorę moją kopystkę i dodaję mhm, dwadzieścia jeszcze. Ok. czterdzieści gram daktyli. I delikatnie wymieszam teraz to kopystką te daktyle z bezą, aby się równomiernie rozprowadziły. One są takie trochę posklejane, ale mam nadzieję, że uda mi się to. No, uda się, bo już beza nabiera ich koloru. Mhm. Po prostu jak, <laughs> jak mówię do Was, to mi ślinka cieknie, jak widzę tą bezę. Pięknie ubitą, gęstą. Ach, wygląda rewelacyjnie. O tak. Chyba już udało mi się rozmieszać. Myślę, że jest ok. I teraz będę tą bezę przekładała na wcześniej przygotowaną e, blaszkę z papierem. Już tylko zrobię sobie tutaj porządek, bo ten cukier puder mi się gdzieś tu porozsypywał. Gotowe. I teraz przekładam na przygotowaną blaszkę na te dwa kółeczka, które malowałam wcześniej. Najpierw tak będę się starała po połowie, aby były równe te blaty.
Trochę sobie zostawię jeszcze tej bezy w naczyniu i rozprowadzę najpierw po kółkach. Ona się troszkę jeszcze rozjedzie, więc e, nie daję do samego, e, do samego okręgu, tylko troszkę zostawiam parę milimetrów miejsca. Bardziej chodzi mi o to, aby po prostu była okrągła beza, aby był kształt okrągły, niżeli była idealnie z kółkiem. No i świetnie. I teraz jeszcze tą resztę sobie tutaj wybiorę i połowę dam na jeden okrąg. O tak, na środeczek. Super. A drugą połowę dam na drugi okrąg. I tutaj znowu moja sztuczka, którą już Wam kiedyś pokazywałam, a mianowicie kiedy Wam zostanie ciasto na nożach, aby je łatwo wybrać i nie męczyć się, po prostu zamykam na chwilę naczynie miksujące i ustawię obroty gdzieś tak pięć sześć na sekundkę, żeby tylko siła odśrodkowa e, rozrzuciła po ściankach to ciasto z noży. O. I noże czyste. I teraz mogę wybrać ze ścianek resztę bezy i przełożyć na drugi okrąg. Świetnie. Też damy na środek. Ok. Gotowe. I teraz tak przygotowane bezy wkładam do, do, wkładam do piekarnika, nie do lodówki, do piekarnika i będę piekła przez pięć minut w temperaturze sto pięćdziesiąt stopni, tak jak ustawiłam sobie wcześniej piekarnik. A następnie po pięciu minutach e, zmniejszę temperaturę do stu dwudziestu i będę jeszcze piekła przez dziewięćdziesiąt minut. Ustawiam, ustawiam sobie czas, żebym nie przegapiła. pięć minutek szybko przeleci. A w międzyczasie umyję sobie naczynie i będziemy robić krem do naszych bezów, do tortu. Słuchajcie, naczynie miksujące umyte, Bezy są w piekarniku, nie będę czekała, aż się upieką i wystudzą. Zrobię krem, a, a przygotowany krem po prostu wstawię do lodówki i tam będzie czekał na bezy, aż się ostudzą. Więc przechodzę do robienia kremu. Znowu potrzebuję motylek, wkładam go między noże. Do naczynia miksującego dodaję czterysta gram serka mascarpone schłodzonego. Ciach. Mam. Następnie dodaję sto pięćdziesiąt gram śmietany, minimum trzydzieści procent też schłodzonej. Wybieram wszystko. Świetnie. E, I dodaję również sto pięćdziesiąt gram e, masy krówkowej, czyli kajmakowej. Do tego sto pięćdziesiąt. Ciach, wybieram. Gotowe. O, zobaczcie, teraz minęło pięć minutek. Wyciszam. Ustawiam sto dwadzieścia stopni i dziewięćdziesiąt minut czas, czyli na moim zegarze godzina trzydzieści. O tak. I teraz e, będą się bezy dalej piekły, a ja robię dalej krem. I teraz tak, e, mam tutaj serek mascarpone, kajmak i kremówkę. Zamykam naczynie miksujące bez miarki e, i nie ustawiam czasu pracy urządzenia. Ustawiam sobie tylko obroty na trzy i będę e, znowu zerkała przez e, otwór w pokrywie, czy krem już zgęstniał, a czy jest kremowy, dobrze wymieszany. Jeżeli będzie kremowy, dobrze wymieszany, wtedy po prostu zatrzymuję urządzenie. Początek jest chlapiący, <laughs> musiałam przyłożyć ręką, ale już jest ok. Wycieram naczynie, wycieram ścianę. Jest gotowe. To będzie pyszny i bardzo słodki krem.
Jeśli nie jesteście pewni, czy krem już ma odpowiednią konsystencję, zawsze możecie zatrzymać urządzenie na pokrętle i sprawdzić sobie, otworzyć pokrywę, sprawdzić, czy krem jest dobrze wymieszany. Mm, o ma, o maj, o maj, to będzie pyszne, słuchajcie. Już mi ślinka cieknie, ciężko będzie wytrzymać do, e, tych, e, do końca pieczenia tych bezów. Ok, dla mnie wydaje się, że jest dobrze rozmieszany, ale podciągałam jeszcze ze ścianek ten kajmak, słuchajcie, i jeszcze y, na chwilę go włączę, aby wymieszał ten kajmak ze ścianek do równomiernej masy. Jeszcze na parę sekundek włączam na trójeczkę. Włączam. Ok, minutka minęła. Myślę, że będzie ok. Zdejmuję kosz, yy, motylek, przepraszam. Następnie dodaję resztę daktyli, które zostały mi rozdrobnione. Dodaję to, tą całość. Jeszcze mi gdzieś poleciało. Ciach, wrzucam. I rozdrobnione orzechy włoskie. Wszystkie wrzucam. Tak. Delikatnie wymieszam to teraz kopystką i przełożę do miski i wstawię do lodówki. Kopystką wymieszam, aby się połączyły orzechy, daktyle z kremem. Daktyle, tak jak już mówiłam wcześniej, przy bezie są kleiste i stworzyły jedną zwartą pulpę. I teraz ważne jest, żeby to rozdzielić i aby się fajnie połączyły równomiernie, a nie było żadnych grudek. Krem jest dość taki, mam wrażenie, rzadkawy, ale wydaje mi się, że jak wstawię go do lodówki i bardzo się schłodzi, to będzie idealny. Jeszcze tutaj mam jakąś grudkę z daktyli. Ok, rozmieszane. E, przekładam go teraz do miski i wstawiam do lodówki e, na czas, aż będą bezy gotowe.
Teraz ustawiłam piekarnik na sto dwadzieścia stopni przez półtorej godziny. Po tym czasie wyłączę piekarnik, uchylę drzwiczki i jeszcze bezy e, potrzebują w nim być przez godzinkę, a po tej godzince wyjmuję je na blat i czekam do całkowitego ostudzenia i dopiero po tym czasie będę nakładała właśnie przygotowany krem. Także tak naprawdę, jeżeli chodzi o długość czasu wykonania tego przepisu, to jest czekanie. Czekanie, aż beza się upiecze, a później się wysuszy. No i na koniec, kiedy połączę krem razem z bezą, potrzebujemy jeszcze schłodzić te ciasto w lodówce. Więc tak naprawdę czekanie, czekanie na te pyszności, ale uważam, że będzie warto. Do zobaczenia za parę godzinek. Bezy już wystudzone. Przygotowałam sobie tutaj taką paterę, na której będę układała tort. Krem oczywiście wyciągłam sobie z lodówki. Zobaczcie, jak bardzo zgęstniał. Przez to, że był w zimnym, to mam, mam go bardzo fajnie gęstego. I teraz przekładam na paterę spód dolni, yy, dość sporo urosły te bezy, i na spód wykładam krem. Przyznam szczerze, że dużo jest tego kremu i fajnie, że zgęstniał, ponieważ łatwiej mi go będzie w takiej konsystencji rozprowadzić, aby mi nie spłynął z bezy na dół. O. I tak naprawdę cały tutaj ten krem wykładam, ponieważ na wierzch e, nie powinnam dawać kremu, tylko posypać e, tort e, kakałem ciemnym. Ale powiem szczerze, że zastanawiam się, czy na górę jeszcze też nie dać tego kremu, ponieważ jest go bardzo dużo i jak dam go za dużo, to on będzie spływał. I chyba tak zrobię. Ok, więc daję, daję tutaj trzy czwarte kremu na ten pierwszy spód. Trochę sobie go tak uformuję łyżką. O, w ten sposób. Tak. Kładę sobie teraz drugi spód, mniej więcej na środeczku i lekko dociskam, aby się fajnie usadził. No, wygląda rewelacyjnie. I słuchajcie, tą resztę kremu wykładam na górę.
I na to, na ten krem posypię ciemnym kakałem, ale dopiero w momencie przed samym podaniem. Rozsmaruję sobie tutaj po tej bezie. Nie jest dużo tego kremu, więc to będzie tylko taka cienka warstewka. Takie muśnięcie. Ach, wygląda rewelacyjnie. Nie mogę się doczekać, kiedy się schłodzi i będę mogła spróbować. O tak. I teraz słuchajcie, to ciasto przekładam do lodówki na około trzy godzinki. I po tym czasie, przed samym podaniem, posypię wierzch bezy tortu bezowego ciemnym kakałem. To jeszcze Wam później pokażę. Na razie tort ląduje w lodówce. Tort dacquoise gotowy, wygląda rewelacyjnie i smakować również będzie rewelacyjnie. Już podjadłam kremu, także możecie mi uwierzyć na słowo. Odstawiam go na bok. Po wyciągnięciu z lodówki przed samym podaniem opruszyłam tort obficie gorzkim kakałem i w taki sposób go podam. Zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu. Jest trochę czasochłonny, ale uwierzcie mi, naprawdę warto, jak z wszystkimi czasochłonnymi rzeczami. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam Was na kolejny odcinek już w najbliższy piątek od szóstej rano na moim kanale Odkrywaj z Ewą. A jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to zapraszam do subskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnego odcinka. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia w piątek. Pa, pa!